To jest nasz Bazyli. W tej chwili Bazyli jest troszeczkę zdenerwowany, właśnie skonsumował mi pół palca. Ale to nic, to jest taki sobie skutek uboczny, na który jestem gotowa. Na razie Bazyli spokojnie siedzi na ręce, ale jak on za chwilę się wkurzy, to na pewno wystartuje jak mała rakieta i będziemy go gonić po pokoju. W tej chwili Bazyli ma osiem dziewięć miesięcy i jak widać, zaczyna się z niego robić przystojniak. Widać już dokładnie jego jedna i druga część yy, hełmu, czy korony, czy jak tam to kto chce nazwać. Do tego piękny grzbiecik. Jeden grzbiecik tu na, na plecach i drugi grzebień rośnie na ogonku. Jego łapki są bardzo długie, wyglądają trochę jak pajęczaki. I taka mała żaba. Często przechodzi wylinki równo, co kilka tygodni. Bazyliszki nie dają się łapać. Nie lubi być łapany, boi się. Chociaż czasem już zaczyna coraz bardziej oswajać się z tym, że ktoś otwiera terrarium, ktoś daje mu jeść. Ale w momencie, gdy są złapane, tak jak teraz, spokojnie siedzi na ręce i nie ucieka. I to jest ciekawe. Z tym, że jego spokój jest bardzo <clears throat> tylko pozorny, bo wystarczy dać bliżej palec i automatycznie załącza mu się zjeść go, zjeść go.